Budżet obywatelski to są nasze środki, to są nasze finanse.
Dużo jest inwestycji takich, które nie są konsultowane z mieszkańcami.
Ustawa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym dała nam możliwość decydowania o publicznych pieniądzach. Niestety to głosowanie odbywa się na stronach internetowych, o których nikt nie pamięta. Mastercard przeniósł ten wybór tam, gdzie rzeczywiście są nasze pieniądze.
Zależy nam na tym, aby żadna grupa naszych mieszkańców nie była wykluczona.
Tylko trzeba właśnie przeczytać i naciskać odpowiednie <laughs> przyciski.
Na program Czyste Powietrze.
Bardzo podziękować mieszkańcom za to, że zdecydowali się pochylić nad naszą sprawą.